Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zdrapkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z jedną zdrapeczką, Brylanty, ale z najdroższą zdrapką, jeśli chodzi o rynek polski. E, mamy tutaj zdrapkę z numerem dziewiątym, także za chwileczkę będziemy szukać tutaj mm, jakichś fajnych wygranych. Przychodzę również e, dzisiaj również z takim pudełeczkiem, jakie otrzymałem w wymianie zdrapkowej z Natalią z kanału Moje Życie w Polsce, gdyż w ostatnim odcinku, gdy Natalia obejrzała mój odcinek, napisała mi wiadomość, żebym dobrze sprawdził to pudełeczko i faktycznie, słuchajcie, tutaj w tym pudełeczku bokami były ukryte zdrapeczki. Także mamy tutaj również jeszcze zdrapki kieszonkowe. Taka miła niespodzianka. Także za chwileczkę również zdrapiemy sobie te zdrapeczki od Natalii. I również Natalia mi napisała, że w tej piłeczce, którą otrzymałem od Natalii, znajduje się w środku peleryna, taka peleryna przeciwdeszczowa, także naprawdę świetny gadżet. Ja myślałem, że to jest tylko taka piłeczka, którą możemy sobie doczepić do plecaka, a tutaj w środku taka fajna niespodzianka, także naprawdę jeśli chodzi o gadżety Lotto w Polsce, to naprawdę są świetne. E, także, także myślę, że najpierw zdrapiemy sobie zdrapkę Brylanty, a później na deser zdrapiemy tutaj zdrapki kieszonkowe, zdrapki, które były ukryte w tym pudełeczku i zobaczymy, czy uda się coś tutaj wydrapać. Także trzymajcie mocno kciuki. Mam nadzieję, że tutaj ta zdrapeczka coś w sobie kryje. Także zaczniemy od zdrapki Brylanty. I zaczynamy. Także mam nadzieję, że dobrze będzie wszystko widać. Tutaj gra pierwsza mamy czekoladę i kapelusz. Gra numer dwa mamy świnka i perfumy. Pod trójeczką mamy różę, różę po raz drugi. I jest, mamy wygraną, no super. Jak już mamy tutaj wygraną, to już po prostu kamień z serca. Minimum mamy tutaj trzydzieści złotych, czyli zwrocik. Ostatnim razem, nie wiem czy pamiętacie, drapałem niedawno temu zdrapkę Brylanty i tutaj wygraną mieliśmy w pierwszej grze, także, a tutaj w trzeciej, także też dobrze. Także teraz może być tylko lepiej. Tutaj mamy monetę i koronę. W następnej grze mamy torbę i portfel. Szukamy dalej. Gra szósta. Mamy dzwonek i czekoladę. Gra siódma.
Gra siódma mamy naszyjnik i sejf. Następnie gra ósma mamy monetę i szminkę. Gra dziewiąta mamy tron i perłę. Gra dziesiąta mamy perfumy dwa razy. Zobaczmy, czy będzie trzeci raz. No niestety prezent. Także szukamy dalej. Tutaj gra jedenasta mamy okulary i kufer. Następnie dwunastka mamy perłę i podkowę. Pod trzynastką mamy worek i kolczyk. Także przechodzimy teraz na drugą stronę zdrapki. Tutaj mamy lustro i pierścionek. Gra piętnasta mamy bransoletkę i czekoladę. Lecimy dalej. Gra szesnasta mamy perłę i zegarek. Pod siedemnastką mamy prezent i torbę. Gra osiemnasta mamy garnek i trofeum. Gra dziewiętnasta mamy bransoletkę i podkowę. Gra dwunasta mamy pierścionek i dzwonek. Gra numer dwadzieścia jeden mamy monetę i okulary. Następnie mamy sejf i garnek. Gra numer dwadzieścia trzy mamy lustro i sejf. Gra numer dwadzieścia cztery mamy worek i kapelusz. Gra numer dwadzieścia pięć mamy kapelusz i dzwonek. Gra numer dwadzieścia sześć mamy świnkę i klucz. Gra numer dwadzieścia siedem mamy garnek i koronę. Gra numer dwadzieścia osiem mamy tron i diament. Gra numer dwadzieścia dziewięć mamy kolczyk i złoto. Gra numer trzydzieści mamy prezent i trofeum. Także mamy jedną wygraną, plus jeszcze mamy bonusik. Zobaczmy w bonusie. W bonusie mamy księżyc, także mamy tutaj jedną wygraną. Zobaczmy, ile nam się tutaj udało wygrać. I mamy standardowy zwrocik. Ale bardzo fajnie, że po prostu nam się tutaj zdrapka zwróciła. Także mamy draping za free. I jeszcze mamy zdrapki kieszonkowe, także już przejdziemy sobie do zdrapek kieszonkowych.
Jeszcze w międzyczasie tutaj zdrapałem literki kontrolne, wszystko się zgadza, mamy D, D, D. Także mamy trzy dyszki, bardzo fajnie, bardzo fajnie, że nie utopiliśmy tutaj trzydziestu złotych, mamy zwrocik, a tutaj mamy dodatkowe zdrapki znalezione w pudełku, także tutaj może jeszcze wydrapiemy stóweczkę, kto wie, e, może tutaj coś fajnego się kryje. Także drapiemy. Tutaj mamy zdrapkę z numerem sto czterdzieści dwa. Szukamy oczywiście pliku. Mamy gwiazdkę, bank. Mamy plik, także super. Mamy złotówkę i worek, czyli tutaj wygraliśmy złotóweczkę, także kolejna wygrana. Teraz przechodzimy do zdrapki numer sto trzydzieści siedem. Widzę, że są to zdrapki z jednej paczki. Że drapiemy, mamy tutaj bank, księżyc, słońce i truskawka, także tutaj pusto. Przechodzimy do kolejnej. Tutaj mamy zdrapkę z numerem sto czterdzieści trzy. Mamy samolot, gwiazdę, zegarek i worek, czyli ta zdrapka również pusta. I mamy ostatnią zdrapkę, zdrapka z numerem sto czterdzieści cztery. Zobaczmy, czy tutaj może coś się jeszcze kryje. Mamy tak, truskawkę, zegarek, wiśnie i gwiazda, czyli niestety ta zdrapeczka jest przegrana. E, także mamy jedną zdrapkę wygraną z czterech. Już jestem z powrotem. Niestety mi się bateria wyczerpała, także nie wiem, w jakim momencie dokładnie mi się wyłączyła kamerka, także przechodzimy do podsumowania jeszcze raz. Tutaj na stole mamy zdrapeczki kieszonkowe i tutaj wygraliśmy w jednej zdrapeczce złotówkę. Tutaj niestety te trzy okazały się przegrane, także jestem jeden złotych na plusie, gdyż były to takie dodatkowe zdrapeczki, zdrapeczki w prezencie i były one fajnie ukryte w tym oto pudełeczku. Także raz jeszcze Ci, Natalia, bardzo serdecznie dziękuję. A jeśli chodzi o zdrapkę brylanty, no to tutaj udało nam się wydrapać zwrocik. Mamy trzy razy róża, o tutaj, i mamy trzydzieści złotych, także bardzo fajnie. Także nie ma minusa i można powiedzieć w sumie, że jestem na malutkim plusie.
gdyż ta zdrapeczka była w prezencie, także dzięki Natalii jestem tutaj złotóweczkę na plusie. Bardzo serdecznie raz jeszcze Ci, Natalia, dziękuję. Was wszystkich bardzo serdecznie zapraszam. Jeżeli jeszcze nie widzieliście odcinka z wymiany zdrapkowej z Natalią, bardzo serdecznie Was zapraszam do odcinka poprzedniego. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam miłego dnia bądź wieczoru, w zależności o jakiej porze mnie oglądacie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!